Cześć, pokażę Wam, że kradzież lub zgubienie Chromebooka nie są żadnym problemem. Każdy Chromebook ma wbudowany układ zabezpieczający, który szyfruje najbardziej poufne dane i chroni je przed niepowołanymi osobami. Wyobraźmy sobie sytuację, że jedziesz w pociągu, zabierasz wszystkie rzeczy z Twojego miejsca, szybko wysiadasz, bo na przykład taksówkarz już na Ciebie czeka pod dworcem. Jedziesz do hotelu i dopiero tam zobaczyłeś, że zostawiłeś swój laptop w pociągu. Jak chronić swoje dane, kiedy zgubisz Chromebooka? Przede wszystkim pamiętaj, żeby cyklicznie tworzyć kopię zapasową, którą w każdym momencie jesteś w stanie odtworzyć. Już tłumaczę, jak to zrobić.
Na Acer Chromebooku w prawym dolnym rogu kliknij godzinę, wybierz ustawienia, zaawansowane, a potem deweloperzy. Wybierz środowisko programistyczne Linuxa, kopia zapasowa i przywracanie. Obok pozycji zastąp obecne aplikacje i pliki Linuxa ich poprzednią kopią zapasową, kliknij przywróć. Zostanie wyświetlone okno potwierdzenia z informacją, że bieżące aplikacje i dane systemu Linux zostaną usunięte. Kliknij przywróć. W sekcji Moje pliki wybierz kopię zapasową, którą chcesz przywrócić, a potem otwórz. Pamiętaj, że kopia zapasowa powinna być plikiem Tiny. W prawym dolnym rogu pojawi się powiadomienie o postępie przywracania. Dzięki temu będziesz mógł bez problemu odzyskać swoje pliki.
Wyobraź sobie, że jesteś w Twojej ulubionej kawiarni i przy tym chcesz popracować. Po skończonej pracy idziesz zapłacić za swoje zamówienie, a Acer Chromebooka zostawiasz na stole. Po powrocie nie ma już na nim Twojego sprzętu. Co możesz zrobić w tej sytuacji? Już Ci pokazuję. Otwórz przeglądarkę, na przykład Google Chrome. Jeśli korzystasz z urządzenia innej osoby, użyj trybu przeglądania prywatnego. Otwórz swoje konto Google. W sekcji Bezpieczeństwo znajdź Twoje urządzenia i kliknij Zarządzaj urządzeniami. Wybierz utraconego Chromebooka. Zobaczysz, kiedy urządzenie było ostatnio używane oraz ostatnie miasto, w którym się znajdowało. Obok opcji Dostęp do konta kliknij Wyloguj się. Postępuj zgodnie z instrukcjami wyświetlanymi na ekranie, żeby uniemożliwić dostęp do swojego konta Google i połączonych aplikacji na Chromebooku. Jeśli znajdziesz utracone urządzenie, możesz ponownie zalogować na nim swoje konto Google, zachowując wszystkie dane, które na nim zapisałeś. Jednak, jeżeli chcesz przygotować do sprzedaży swojego Acer Chromebooka lub oddać laptop komuś z rodziny, wystarczy, że zrobisz tylko te kilka kroków i tym samym przywrócisz laptopa do ustawień fabrycznych. Wyloguj się z Chromebooka. Naciśnij i przytrzymaj kontrol Alt Shift R. Kliknij Uruchom ponownie. W wyświetlanym oknie kliknij Power Wash, a potem Dalej. Wykonaj instrukcje wyświetlane na ekranie i zaloguj się na swoje konto Google. Zwróć uwagę, że konto, na które zalogujesz się po zresetowaniu Chromebooka, będzie kontem właściciela. Po zresetowaniu Chromebooka postępuj zgodnie z instrukcjami na ekranie. Tylko pamiętaj, że ta operacja skasuje wszystkie dane użytkownika, pliki, jak i pobrane elementy z Chromebooka. Przed wykonaniem tej czynności upewnij się, że wszystkie ważne pliki masz w chmurze lub wykonaj kopię zapasową.